Motywacja to taka nasza wewnętrzna siła, wewnętrzna gotowość, dzięki której możemy spełniać nasze potrzeby i realizować nasze cele. Czym tak naprawdę jest motywacja i jak inni wykorzystują naszą motywację do spełniania swoich celów? O tym właśnie w tym materiale. No właśnie, motywacja jest nie tylko takim narzędziem niezbędnym dla osiągnięcia naszych celów, ale przede wszystkim takim kołem napędowym naszego życia. Rodzina, praca, sport, zdrowy tryb życia, zakupy. Można powiedzieć, że motywacja jest praktycznie w każdej dziedzinie naszego życia wszechobecna. Na przykład nasze zakupy, które opierają się głównie na naszych potrzebach i wynikającej z nich naszej motywacji. Dlatego tak ważny jest dobrze działający dział marketingu i dobra reklama firmy po to, żeby produkty tej danej firmy stały się naszą potrzebą. Dobry pracodawca zadba o odpowiednią motywację swoich pracowników, co zwiększy ich wydajność i co przełoży się znów na lepszy wynik firmy. Dzięki motywacji w sporcie będziemy mogli osiągać nasze wymarzone rekordy. Również dzięki motywacji wchodzimy w relacje, zakładamy rodziny, rodzą się dzieci. Można powiedzieć, że motywacja jest w naszym życiu wszechobecna. Nasze potrzeby i wynikającą z nich naszą motywację opisał w postaci piramidy Abraham Maslow i umieścił on tam pięć naszych głównych potrzeb. U podstawy piramidy znajdziemy nasze podstawowe potrzeby, takie jak potrzeby fizjologiczne czy potrzeba bezpieczeństwa. Następnie znajdziemy tam potrzeby wyższe, takie jak potrzeby przynależności, aż po potrzeby najwyższe, takie jak potrzebę uznania czy potrzebę samorealizacji. Nic dziwnego więc, że piramida potrzeb Maslowa, nazywana również piramidą motywacji Maslowa, jest narzędziem często używanym właśnie przez działy marketingu i przez pracodawców po to, żeby zwiększyć wyniki firmy. Poza tym dzielimy motywację na wewnętrzną i zewnętrzną, z czego ta wewnętrzna jest o wiele silniejsza. Po czym poznać, co jest tą naszą wewnętrzną motywacją? To będą czynności, przy których zapominamy o całym świecie, przy których cieszy się nasze serce. To będzie nasza pasja, to będzie nasze hobby. Dla każdego będzie to co innego. Dla jednego będzie to spacer po lesie, dla innego będzie to jazda na rowerze, dla innego będzie to gra w szachy. Ale najbardziej wartościowe są te twórcze, kiedy rysujemy, kiedy malujemy, kiedy gramy na pianinie, gramy na gitarze, kiedy rzeźbimy.
To przynosi nam największą radość, największą satysfakcję. Dlatego warto jest próbować różnych rzeczy w życiu, żeby dowiedzieć się, co jest tą naszą satysfakcją. A to właśnie po to, żeby przeżywać jak najwięcej tych przyjemnych chwil w naszym życiu. Kolejnym rodzajem motywacji jest motywacja zewnętrzna. Tak jak wcześniej powiedziałem, słabsza od tej wewnętrznej. I tą motywację zewnętrzną możemy podzielić na pozytywną i negatywną. Motywacja pozytywna to ta, kiedy coś zyskujemy, kiedy coś osiągamy. I tak kupujemy produkty kosmetyczne, czy też poddajemy się drogim zabiegom kosmetycznym po to, żeby zyskać uznanie i akceptację. Kupujemy drogi zegarek czy drogi samochód po to, żeby spełnić swoją potrzebę posiadania i zyskać podziw. Pracodawca płaci swoim pracownikom wynagrodzenie po to, żeby ci mogli spełnić swoją potrzebę fizjologiczną, kupując sobie jedzenie i picie. Żeby mogli spełnić swoją potrzebę bezpieczeństwa, wynajmując lub kupując mieszkanie. A pracownik, który będzie doceniony za swoje sukcesy w pracy, dotrze na samą górę w skali piramidy Maslowa, ponieważ zyska on uznanie i spełni swoją potrzebę samorealizacji. Kolejnym rodzajem motywacji zewnętrznej jest motywacja negatywna, a jest ona silniejsza od motywacji pozytywnej, a to pewnie dlatego, że od radości z zysku bardziej boli nas strata i stosunek jest dwa do jednego, czyli zgubione sto złotych będzie nas bardziej bolało niż radość z zarobionych dwieście złotych. Motywacja negatywna to uciekanie przed stratą, uciekanie przed złą konsekwencją. Dlatego też na przykład wykupujemy drogie ubezpieczenie zdrowotne po to, żeby w razie problemów ze zdrowiem uniknąć długiej kolejki u lekarza. Przestrzegamy przepisów drogowych po to, żeby uniknąć mandatu. A największą motywacją dla mężczyzny w relacji będzie, kiedy jego kobieta powie, że od niego odchodzi. Bliższe przyjrzenie się temu, co nas na co dzień motywuje, pokaże nam, jakimi ludźmi na ten moment jesteśmy, jaką mamy osobowość. A jeżeli uda nam się dotrzeć do naszej wewnętrznej motywacji i odkryć, co sprawia, że cieszy się nasze serce, że zapominamy o całym Bożym świecie, to nasza radość i zadowolenie z życia będą jeszcze większe. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Pozdrawiam Was, do zobaczenia i do usłyszenia.